Siemanko ludzie, witam was po naprawdę długiej przerwie w szóstym odcinku Top 10 League of Legends. Temat dzisiejszego odcinka to czempioni niedodani do gry. Oczywiście chciałbym nadmienić, że ciężko sklasyfikować, czy czempion jest mniej lub bardziej zapomniany, więc miejsca zajmowane przez bohaterów to po prostu rutynowy zabieg. Na 10. miejscu znalazł się Averdian, czempion przypominający kosmitę w pozie medytującego mnicha. Ikona umiejętności Astral Beam, znajdująca się pod klawiszem E, została wykorzystana w grze jako buff do Barona Nashora. Kolejny zapomniany czempion to Gavit, The Plant King. O tym bohaterze zbyt wiele nie wiadomo, poza tym, że posiadał on 6 umiejętności, a także jak się domyślacie, po kilku latach ukazał się jako Zyra. Tabu, The Voodoo Shaman, zajmuje 8. miejsce zestawienia. Podobnie jak Gavit posiadał on 6 umiejętności i podobnie jak wcześniej wymieniony bohater, po kilku latach Tabu ukazał się jako Swain. Siódme miejsce to Priscilla, The Spider Queen. Wielu z Was może sobie pomyśleć, że Elise to kopia Priscilli. Nic bardziej mylnego. Elise jest to czempion pająk dodany na prośbę graczy Lola. Jednak z dawną Priscillą nie ma wiele wspólnego. Szóstym bohaterem w tej liście jest Rob Blackblade. Został usunięty ze względu na jego grafikę, która w żadnym stopniu nie pasowała do stylistyki ligi. Co do skilli, nie zostały one ujawnione dla graczy. Jesteśmy już w środku naszego zestawienia, a tutaj znajdziemy Omena. Prawdopodobnie jest to poprzednik Kha'Zixa. Możemy ujrzeć go w komiksie o Udyrze. Niestety tak jak u poprzedniego bohatera, nic nie wiemy o skillach. Na czwartym miejscu spotkamy Wella, The Hydrosaur. Poza luźnymi grafikami niewiele na jego temat wiadomo. Well jest prawdopodobnym poprzednikiem Nami. Wchodzimy na podium, a tutaj możemy zobaczyć Eagle Ridera. Podobnie jak u Wella, poza luźnymi grafikami nic więcej się nie dowiemy. Czempion jest prawdopodobnym poprzednikiem Quinn. Na drugim miejscu ujrzymy Ilmira, najprawdopodobniej najlepszego przyjaciela Blitzcranka. Tak. No i pierwsze miejsce zajmuje uwielbiany przez wszystkich Urf. Urf to prima aprilisowy żart Riotu. Niedoszły bohater ligi został zabity przez Warwicka, dzięki czemu powstała skórka Wilk w skórze Urfa. Urf został użyty również w skórkach Corkiego oraz Fizza. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Top 10 League of Legends. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeszcze raz przepraszam za długą nieobecność. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, która strasznie motywuje do dalszej pracy. W takim bądź razie ja się już będę z Wami żegnał. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu i pa pa!